Cześć, z tej strony Aslani, kolejny odcinek z The Legend of Zelda Spirit Tracks. I jeszcze się tutaj rozglądałem po tej lokacji z królikami i zauważyłem, że na te króliki akurat nie mogę kliknąć, ale, ale tutaj gdzieś są takie inne. O, tutaj. Na przykład tu mam napisane, że jest pięć, już złapałem pięć na dziesięć Grass Rabbits. A tutaj na przykład o, tu złapałem w ogóle tylko dwa króliki, więc sporo będzie tych królików do złapania. I wydaje mi się, że zobaczę sobie o, do internetu o, na jakąś mapkę, gdzie są te króliki, no i nagram to, jak je łapię. Ale to myślę, że jeszcze nie teraz. Aha, wiem. Jeszcze coś. No właśnie, ona daje kryształ. I mi się kolejna część odkrywa tutaj. Poza tym jeszcze mogę u niego coś dostać. Dostałem sto dwadzieścia rupii. Plus heart container. O. Bardzo dobrze. O, jeszcze coś. Jeszcze coś mogę dostać u niego? Dobra, chyba tyle, ale mieliśmy zawieźć właśnie jego żonę do zamku Hyrule. Albo i nie? Nie no, chyba jednak ona tutaj zostanie. No nic, w każdym razie teraz może przejadę sobie tędy i pojadę sobie do tej pierwszej lokacji. Sprawdzić, co tam o, jeszcze mam do zrobienia. O, trochę naokoło, ale trudno.
Nie wydaje mi się, żeby tutaj była jakaś po drodze lokacja. Na tej drodze, ale może, może. Okej, dziki. No, trafił mnie. O, ale dostałem serduszko od razu. Wygląda na to, że tutaj nic nie ma. Ani żadnego królika, ani nic. A, zaraz, zaraz, zaraz. Jest. Jest, udało się. Ładnie. Będzie tu może jeszcze jeden. O, jest jeszcze jeden. Wiecie co, zapiszę sobie, jakbym go nie złapał, bo chcę w sumie go złapać. A, prawie. Nie no, musi mi się udać. Jest, udało się w ostatniej chwili. Będę używał save state'ów, żeby łapać ich, żeby, żeby to robić od razu. A nie potem się gdzieś wracać, bo zawsze to będzie mniej. O, dobra. Co to jest? Aha, tutaj jest Forest Temple. Jeszcze tutaj mi się odkryło, więc tędy też będę musiał przejechać. O, jakiś pająk. No i oczywiście musiał mnie trafić. Tu na pewno jeszcze jakaś droga będzie do odkrycia. A przynajmniej tak to wygląda.
No i znowu piraci drogowi na dzikach. Mam sporo rupii. Zastanawiam się, czy czegoś ciekawego nie mogę kupić u tego sklepikarza. A tutaj mamy ten wir. Do tego wiru to potem. Tam już będzie praktycznie koniec gry. O, ten coś chce ode mnie. Okej, on chce, żebym przewiózł go do miejsca, gdzie jest dużo ptaków. Okej, ja się domyślam, co to za miejsce. To jest oczywiście Papucia Village. Czy ja tu coś jeszcze mogę zrobić? Dobra, jeszcze zobaczmy tutaj. Dostałem strój inżyniera. Wow, mogę go teraz nosić? Ale całkiem spoko. Aczkolwiek trochę dziwnie to wygląda. Ciekawe, czy jeszcze coś mogę dostać u niego. Aha, za dwadzieścia znaczków. Aha, i u niego mogę zmieniać ubranie. A czy chcę z powrotem na zielone? A chcę. A to szkoda, że mogę tylko u niego wymieniać. Nie da się tutaj? W tym menu?
O, zaraz jak to się zmieniało. O, dobra, nieważne. Czy tutaj było Stamp Station? Było, ale już chyba mam stąd. Dobra, tutaj nic nie ma więcej. Więc mogę w sumie stąd iść. No i przynajmniej mam teraz zadanie. Jechać do Papucia Village. Sobie zapiszę na wszelki wypadek. Jakby to nie miało być to miejsce. No, ale chyba tylko tam było dużo ptaków. O, w ogóle zapomniałem, że znak był tutaj. Ale na pewno jeszcze jakiś będzie po drodze. No tak, jak się kogoś wiezie, no to trzeba jechać zgodnie z przepisami, że tak powiem. <laughs> No już dziki widzę z daleka. Dobra, tu trzeba zwolnić. No i okej. Muszę właśnie pamiętać, żeby tędy jeszcze przejechać. Bo tutaj się odkryło niedawno. Może to zrobię nawet zaraz. Chociaż już w tym odcinku nie zdążę, ale na pewno to zrobię za niedługo.
Okej, czyli to nie jest to miejsce. Bo ten chłopiec by wyszedł z pociągu. Ha. No to problem mam, bo nie wiem, gdzie, gdzie mam się udać z nim. A nie chcę też bezsensownie jeździć o, z nim, więc myślę, że w tym miejscu zakończę odcinek, a w następnym odcinku już będę wiedział, o, gdzie mam go zawieźć. Tak więc dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. No